Witam w mojej kuchni! Nie no, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nowy jakiś setupik, wiecie, są nowe kolorystyki, więcej par, myślę, że fajnie to wygląda. No i tak, zanim zaczniemy, chciałem Was bardzo poprosić o subskrypcję, like oraz komentarz pod tym filmem.
It sound right, boy.
Jak wiecie, Yeezy Slidesy powróciły z wielkim restockiem. W tym restocku były dwie kolorystyki, które już kiedyś wyszły oraz nowa, czyli te Pure, Pure? Pure, Pure nie, Pure raczej, co nie? Które są mega, mega podobne do Soundów, a o wszystkich klapkach za chwilę Wam powiem. Może na początku moje przemyślenia na temat tego restocku. Słyszałem, że niby co dwa, co dwa miesiące ma być restock klapek, czy to prawda, czy nie, sam nie jestem pewny, ale fajnie, że przed latem Adidas dał restock. Dzięki temu więcej osób może sobie kupić fajne klapki, a jeżeli szukacie tych klapek, to oczywiście dostępne są na moim, na mojej stronie internetowej, jak i na moim Instagramie. Dobra, teraz mówimy ogólnie o klapkach. Więc pierwsze slidesy wchodziły rok temu, właśnie ta kolorystyka Resin, Bone oraz Earth Brown. Następnie wychodziły Core, Soty oraz Sandy. A teraz wyszły właśnie te trzy kolorystyki i najnowsza kolorystyka Pure.
It sound right, boy.
Jak dla mnie ten restock był w miarę fajny, ponieważ y, mogliśmy zobaczyć właśnie klapki z pierwszej edycji, z drugiej edycji i mamy nową kolorystykę z trzeciej edycji. Słyszałem, że jeszcze będą jakieś czarne, ale tego jeszcze nie wiemy. Y, Comfort-wise są mega, mega wygodne, mm, ale mega dziwnie fitują. Jak dla mnie mam dychę i tutaj dziesiątka, czyli cztery cztery i jedna druga jest dla mnie za duża, a cztery trzy, czyli dziewiątka jest dla mnie za mała, więc ja jakoś nie będę w nich śmigał, ale wiem, mam moich znajomych i oni bardzo lubią i bardzo chwalą je. Jakościowo, mm, są nie najgorsze, bardzo mięciutkie, ale myślę, że jedyną wadą, która będzie na pewno, to będą się, ta pianka będzie strasznie zginała. Będziecie mieli takie fałdy. Czy to wygląda ok? Myślę, że tak akurat, ale myślę, że największą wadą to są takie factory flaw. E, są jakieś tam kreski, trochę odbarwienia, no ale znacie Adidasa, znacie Yeezy, nieraz nie jest najlepiej, ale tak to są fajne. E, polecam na lato. Ja niestety nie będę w nich chodził, bo się śmigam w moich Wave Runnerach i moich Foam Runnerach. Teraz przechodzimy do boksika. Box akurat bardzo podobny do boxów od trzysta pięćdziesiąt. Na górze macie slide, e, boku macie slide made, made by Adidas, a box label e, klasyczny Adidasowy też.
Dodatkową rzeczą w klapkach to jest to, że e, mamy taką wewnętrzną alametkę, która może się odkleić, ale nie, nie, nie obawiajcie się, ponieważ w środku buta macie takie wygrawerowane w sumie napisy, jaki to size i tak dalej, więc nie ma, nie ma żadnych obaw. Osobiście, jeżeli miałbym wybierać dla siebie, to chyba wziąłbym te Pure. Są mega podobne do Bone'ów, a Bone'y kosztują chyba z półtora teraz, więc taka alternatywa na, na lato była mega kozacka. Moja mama już sobie upolowała i chyba będzie miała te resiny. I w ogóle miałem taki pomysł, że pod koniec roku bym zrobił taką serię, no nie serię, taki odcinek pokazujący całą moją kolekcję butów używanych, jak i e, taką kolekcję D S-ów, więc dajcie mi znać w komentarzach, czy takie coś Wam się podoba. Jak zwykle na moim Insta wstawiam, czy te buty są fire czy trash, tu macie wyniki oraz wstawiam, jaka kolorystyka jest waszą ulubioną i też tu macie wyniki. Jak zwykle bardzo Wam dziękuję za oglądanie filmiku, zostawcie po sobie komentarz, subskrypcję, lajka i widzimy się w poniedziałek. Trzymajcie się, siema!
I'm curious, George. I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war. I'm coming for throats to turn to a ghost. I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them and chalk up their body. Another one body that's just.